Cześć, witajcie, to Julia C. I witam was w kolejnym dzisiejszym filmiku, tak. Uff, wybaczcie, ale nagrywam ten filmik drugi raz, więc musicie to zrozumieć. Tak więc w tym filmiku chciałabym wam serdecznie, naprawdę serdecznie podziękować za 300 subów na kanale, tak. Niedawno, jak patrzyłam na mój kanał, to patrzę, a tu 305 subskrypcji, wow! Naprawdę jestem przeszczęśliwa, że już jest was aż tyle i dziękuję wam serdecznie za te 300 subów na kanale. Właściwie teraz jest 305, ale to nie jest ważne. Dziękuję wam po prostu za pełną liczbę 300 subów. A więc postanowiłam zrobić kolejny konkurs. Tak, tylko ten konkurs będzie taki bardziej skomplikowany i mam nadzieję, że będzie bardzo dużo pracy, <clears throat> więc zacznijmy. A więc tak. Najpierw zacznijmy od nagród. Pierwszą nagrodą, aby wygrać pierwszą nagrodę, czyli konia hanowerskiego schleich, trzeba pokolorować ten oto rysunek, czyli ten oto ogród z altanką z kolorowanki Tajemny Ogród. Tak. I pamiętajcie, że wszystkie zasady napiszę w opisie, więc nie musicie się martwić. I żeby wygrać pierwszą nagrodę, to trzeba będzie pokolorować właśnie ten obrazek. Tak. I druga zasada jest taka, że będę oczywiście... Zasady do obu nagród są takie, że będę oceniała kreatywność, jakiś fajny pomysł. No po prostu, jeżeli zobaczę rysunek, i powiem wow, to wtedy <laughs> on wygrywa. Więc tak. I trzecią zasadą do obu nagród, trzecią zasadą jest zrobić skan tej pracy i przesłać go na adres Julia_Koniara13@wp.pl. Jeszcze adres napiszę Wam w opisie. I jeszcze jedna zasada jest taka, że konkurs trwa do 31 sierpnia tego roku. Więc tak. I drugą nagrodą jest ta oto książka Violetta Po prostu. No, ja nie lubię Violetty i nie chcę na tą książkę patrzeć. Więc tak. I żeby wygrać książkę z Violettą, trzeba tym razem pokolorować ten oto piękny obrazek z jednorożcami z kolorowanki Zaczarowany Las. Więc tak. I zasady do wygrania drugiej nagrody są takie same jak do wygrania pierwszej nagrody. Jeszcze wszystkie zasady napiszę Wam w opisie. Także tak. Także to tyle. Jeżeli macie którąś z tych kolorowanek i pokolorujecie na przykład ten obrazek z Tajemnego Ogrodu, to możecie wygrać tego pięknego konia. A jeżeli pokolorujecie te piękne jednorożce, jeżeli macie oczywiście Zaczarowany Las, to jeżeli pokolorujecie ten piękny obrazek, to możecie wygrać tą wspaniałą książkę, więc zasady są dosyć proste, jeszcze Wam je napiszę oczywiście w opisie. Więc do zobaczenia w kolejnych filmach i jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za 300 subów na kanale. Czekam z niecierpliwością na 400 tysięcy, na 400 subów. Prawie powiedziałam 400 tysięcy, matko. Nie, nie, żartuję. <laughs> Nie, myślę, że nie stać nas na 400 tysięcy. Nie. Czekam z niecierpliwością na 400 subów. Po prostu. I dziękuję Wam za te 300 subów. Do zobaczenia w kolejnych filmach i jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję. Pa, pa.